Cześć, z tej strony Mike. Witam w kolejnym odcinku serii NewsFlash i dzisiaj informacja, która zelektryzowała świat krypto, a mianowicie Chińczycy ogłosili, iż prowadzą, można powiedzieć, debatę publiczną, chociaż ciężko to nazwać, i rozważają zakazanie kopania kryptowalut, w tym bitcoina. Informacja, która pojawiła się na wielu stronach, tak. Chiny, dom największych farm miningowych, chociaż nie do końca jest to prawda, są farmy też poza Chinami dosyć duże, nawet nie wiem, czy nie największe. Chce teraz zbanować kryptowaluty, tak? I tutaj chodzi o to, żeby National Development and Reform Commission, czyli jakaś tam komisja, ujawniła w poniedziałek, tak, wytyczne i tak dalej, i tak dalej, tak, dla kategorii przemysłu, który ma zostać ograniczony lub wyeliminowany całkowicie. I zobaczcie tutaj to zdanie. Kopanie kryptowalut zostało wyłączone w sektory, które mają być wyeliminowane natychmiastowo. Immediately, czyli natychmiastowo. Nowa lista jest poddana pod konsultacje publiczne do 7 maja. Do 7 maja, nie wiem, dlaczego ja tutaj się schowałem. <laughs> Do 7 maja 2019 roku. I teraz tak, no, moja opinia na temat tego jest następująca. Nawet jeżeli Chińczycy zablokują kopanie kryptowalut, to przede wszystkim po pierwsze tak, nie zablokują produkcji układów ASIC, więc firma Bitmain będzie miała się całkiem dobrze. Z tego co wiem, to Bitmain oficjalnie ma chyba zakaz sprzedaży układów ASIC bezpośrednio do Chin. Poprawcie mnie, jeżeli się mylę, ale oczywiście Chińczycy kupują Antminery, to jest coś normalnego. Po drugie, tak naprawdę możemy na tym wszyscy zyskać, ponieważ jeżeli Chiny przestaną kopać bitcoina, spadnie trudność kopania bitcoina, może się okazać, że rentowność wydobycia nawet na starych układach okaże się dużo łatwiejsza, bo wiecie o tym, że bitcoin ma co 2 tygodnie zmianę trudności sieci, adaptację tej trudności. Wiecie, kiedyś kopało się bitcoina na CPU, także to nie znaczy, że teraz nie da się kopać. Tak naprawdę ta sieć adoptuje trudność, bo jest coraz więcej maszyn. Jeżeli tych maszyn będzie mniej, na przykład okazałoby się, że 30 czy 40% maszyn zostanie wyłączone. Oczywiście spowodowałoby to na początku przez te pierwsze 2 tygodnie, zakładając, że nastąpiłoby to zaraz po zmianie trudności sieci, spowodowałoby to na początku niezłe zamieszanie, ale później mogłoby się okazać, że wcale nie jest źle i że wszystko wróciło do normy i wszystko jest ok. Także to nie jest tak, że ten mining się zawali, a jeśli chodzi o niektóre kryptowaluty, to może się okazać, że będzie rewelacja, jeśli chodzi, górnicy na tym skorzystają. Także ja bym tu nie robił paniki. Oczywiście cała ta sytuacja może zostać wykorzystana przez rynek do tego, żeby zwalić ceny kryptowalut. No bo jak to mining tu skończy się, będą informacje, że tu Bitmain już nie będzie produkował, Canaan nie będzie produkował.
I w ogóle, i w ogóle, ale wiadomo, że wszyscy doskonale wiedzą, że rynek nie znosi pustki. Jeżeli przykładowo taki Bitmain by upadł, w co nie wierzę, to by się okazało, że znalazł się na jego miejsce inny producent. Pamiętajcie, że układy scalone, te wszystkie ASIC-i są produkowane przez TSMC z Tajwanu, więc one będą dalej produkowane. Mówię, no ciężko mi uwierzyć w to, jest to takie coś wypuszczone, być może celowo. Zobaczymy, jak będzie. Znając Chińczyków, jest to całkiem możliwe, ale czy oni to wykonają, trudno jest mi powiedzieć. Nie do końca w to wierzę, że coś takiego się wydarzy, a nawet jeżeli się wydarzy, to nie uważam, żeby to było coś złego, tragicznego i tak dalej. Najbardziej stracą na tym sami Chińczycy. No bo teraz było twierdzenie, że Bitcoin jest scentralizowany ze względu na to, że Chińczycy mają te największe, największe kopalnie. No to może teraz zmniejszy się centralizacja. Z mojej strony to tyle. Oczywiście jak zwykle prośba o jakieś polemikę, o wasze komentarze, co w ogóle o tym sądzicie, jak to wpłynie na górnictwo, jak to wpłynie na samego Bitcoina, na same kryptowaluty. Także pozdrawiam was wszystkich, trzymajcie się, do następnego razu.